Stay, stay, stay with me. Stay with me.
Witajcie, z tej strony Uluru. Zanim przejdziemy do shoppingu, chciałam Was bardzo, bardzo przeprosić za to, że bardzo długo nie było filmików. Byłam 3 tygodnie chora i powoli wracam do siebie. Jeszcze tylko mnie katar złapał, jak możecie usłyszeć. Oczywiście przepraszam Was za to, ale nic nie poradzę, bardzo chciałam nagrać dla Was ten filmik. I chciałam Wam powiedzieć, że powrócę do regularnego nagrywania na YouTubie, tylko po prostu muszę nadrobić wszystkie zaległości, szkolne zaległości. No i podczas tej mojej nieobecności przyszły do mnie pet shopy, które no dość dawno zamawiałam, ale w końcu przyszły i się bardzo cieszę. Tak więc zobaczcie. A więc tak, pierwszy pet shop to zamówiłam go z Amazon i jest to oczywiście podróbka, ponieważ oryginała chyba nigdy nie zdobędę. Nawet nie wiem, czy ktoś ma poza Hasbro oryginał. I możecie się już domyśleć, że to jest podróbka prototypa, tak. To jest podróbka prototypa. Bardzo ładnie jest zrobiona ta podróbka. Bardzo mnie też urzekła i po prostu postanowiłam ją kupić. I oto ten pet shop wygląda tak. To jest podróbka prototypa do niemieckiego hashtagu 636. Tak, tego z futerkiem. Ma troszeczkę chyba luźną główkę. I trzeba go czasami ostrożnie. Kokardkę to mu sama doczepiłam, znaczy moja siostra powiedziała, że wtedy wygląda jeszcze bardziej słodziej. Jak widzicie, nie ma on magnezu, ponieważ jest to właśnie podróbka. Jeszcze, co mnie bardzo zdziwiło, on ma przezroczystą rurkę, czyli ten producent tej podróbki naprawdę się bardzo postarał, żeby zrobić tego prototypa tak jak Pet Shop. No oczywiście możemy zauważyć, że to już na pierwszy rzut oka jest podróbka. Ma bardzo jakby wklaśnięte, nie ma takiego pulchnego, jak ma taki normalny dog niemiecki. Jest wykonany troszeczkę z innego plastiku niż normalne pet shopy. Ale tak poza tym to po prostu wielkie wow. Bardzo długo na tego pet shopa polowałam. Szczerze mówiąc, to chciałam tego pet shopa już tak naprawdę chyba od 4 lat, ale jakoś nigdy go nie kupiłam, bo się bałam, że to podróbka, bo już miałam 2 razy podróbkę jego. I teraz udało mi się w końcu oryginała kupić. I zobaczcie w końcu, jaką mam moją piękną zdobycz. Po prostu ja, gdy ją zaczęłam, to zaczęłam piszczeć i skakać po domu, po pokoju i się po prostu cieszyć nią. Po prostu jest nim. Tak, to jest ta jamniczka. No i wygląda ona tak. Jest po prostu, o mój Boże, ona jest przepiękna. Oczywiście ma magnesik, przezroczystą rurkę. Nie wiem, czy widać, nie widać. Wait.
Widać raczej też, że to jest oryginał. I po prostu się z niej tak cieszę. Miałam zamiar kupić ją jeszcze taką nierozpakowaną, ponieważ bałam się, że jak kupię rozpakowane, to znowu trafię na podróbkę, a już po prostu tak mnie to wkurzało. I zaryzykowałam, bo ona mi się wydawała też oryginałem, tak w ogóle na zdjęciach. Zdjęcia były prawdziwe, nie były z internetu, więc zamówiłam sobie i po prostu się cieszę. I już ją ubrałam, ma kolczyk i takie futerko. Według niej pasuje do koloru oczu. Jestem bardzo szczęśliwa z niej, ojejciu. Tak więc to są moje dwa nowe pet shopy. Bardzo, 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 bardzo się z nich cieszę. Jestem bardzo zadowolona, że je mam. O, bardzo chciałam mieć ją, ale też chciałam mieć jego, tylko jako oryginała, ale wiem, jakby pogodziłam się z tym, że nigdy nie będę mieć oryginała, więc taki zastępczy oryginał. A więc to było już wszystko. Jeszcze raz przepraszam za taką długą nieobecność. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i zostaniecie na tym kanale trochę dłużej niż tylko obejrzenie jednego odcinka. To do usłyszenia, pa pa!